No to co? Kierownica w ruch, bo jak sami widzieliście, oczywiście dostałem zgodę, a nawet taką prośbę, żebym zagrał na VR-ze, bo to jest oczywiste. No więc koło już mam, to jeszcze idę tylko po VR-a i bierzemy się do roboty, bo nikt za mnie nie weźmie Nordschleife bokiem. No to co, witam wszystkich serdecznie w Assetto Corsa Evo. Mikrofon mam lekko daleko, więc on nie będzie idealnie zawsze wyśrodkowany, bo będę się obracał i w lewo, i w prawo, ale słuchałem was i zgodnie z tym, co chcieliście, będzie teraz chwyt kamery na mojego riga tutaj z GoPro. Zobaczymy, jak długo wytrzyma, ale co najważniejsze, chwyt na mnie, jak będziecie widzieć, jak się tutaj wyginam i jak głową macham. Jesteśmy w Assetto Corsa Evo i za dzisiejsze wyzwanie dałem sobie przelecieć bokiem całe Nordschleife tą Toyotą Suprą. Single player, start session i proszę bardzo. No i dobra, jest to Toyota Supra z 2JZ, która ma bardzo dużo mocy i jak słychać zespawany dyfer. Wszystkie koła kręcą się z taką samą prędkością, ale jest to samochód o ogromnej mocy i posiadający tak zwanego two-stepa, czyli to. Ładujemy turbo, czyli tak zwanego boosta i dzięki temu możemy od razu z boostem wystartować. Ogarnąłem, jak się to robi jakby od zera, czyli o. Ale nie wiem, czy jest możliwość zrobienia tego podczas jazdy. Jeszcze muszę to wykminić, bo może jest guzik od tego. O, bo jak przekroczę na przykład tutaj chyba 15 na godzinę, to już się wyłącza ten two-step. No dobra, wyzwanie czas rozpocząć. Całe Nordschleife bokiem, no to bokiem, nie? Czy my trawy zaliczymy, czy nie? To nieważne.
Czasami jakieś delikatne lagi będą, nawet na moim sprzęcie. Bo nadal jest to gra, która jeszcze nie wyszła. I ona optymalizację ma raczej taką średnią. Kurde, no i nie połączę tego zakrętu, bo jest za daleki, a ona no ma takiego turbolaga, że trzeba uważać. Plus ja nie widzę, co ja dotykam, więc mogę czasami nie trafić ręką w skrzynię biegów w tym ferworze. Czasami będę takim slalomem jechał, jak się nie dam rady dociągnąć na raz. Będę sobie robić też przerwy w miejscach, w których nie da się driftować. Wiecie, no na siłę to mógłbym, nie? I tak slalomem jeżdżę, więc... Dobra. Nie, tu już mi brakuje biegu. O, i to ładnie. Na hamulcu. Nie, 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 nie. Dobra, wyratował. Trochę zleciałem na zewnętrzną, ale wyratował. Jeden z gorszych momentów, bo tu się naprawdę zapieprza. <laughs> I ja zanim dodam gazu, muszę napompować te turbo. <laughs> No turbolag jest tu niesamowity, on na pewno nie pomaga. A już na biegu czwórka i wyżej, to już lekko strach jest, nie? Kurna, ja tu ABS mam włączony i on mi się załącza, cholera.
No ona jak już złapie tą moc, to leci jak posrana. Tylko właśnie problem jest taki, że ona musi złapać tę moc. Co nie jest takie proste, bo tutaj są ogromne przewyższenia terenu. Nierówna trasa. I to jest trudne do ścigania się, a co dopiero latanie bokiem. Przekładka, cyk. Delikatnie. No właśnie, żeby wziąć cały zakręt od razu, nie? I tu już trzeba hamować. Pa, napompowało się tak, że wstała, nie wierzę. Ja cały czas z tyłu głowy, jak z wami rozmawiam, czy bardziej mówię monolog, mam to, że muszę pompować turbo. <laughs> Cały czas. O, i tutaj jest przewyższenie terenu i nie mogłem sobie ładnie dociągnąć, bo droga była przekrzywiona i auto mi w inną stronę zupełnie odbiło. O, i mimo wszystko teraz pompowanie nie wystarczyło. Już za wysoki bieg był. Ale ja to kurna na VR-ze robię, cholera jasna. <laughs> To nie jest trudne dla mnie. To jest problematyczne, ale nie jest trudne, bo nią strasznie szarpie. Mimo że ja sobie tam dziś ją ustawiłem, nie? Dobra, i tu na siłę już sobie przerwę zrobimy ręczną. Ja wiem, że ona ma jeszcze szóstkę, ale nie ma sensu wrzucać. Zaraz dotrzemy do najlepszego momentu na trasie, czyli karuzela. Dobra, tu w prawo lekko. Plus jest taki, że ja znam na pamięć tę trasę, ten tor. Wiem, kiedy są jakieś zwolnienia, kiedy trzeba przyspieszyć, jak zakręty idą. Już wiecie, tyle razy, co się jeździło na tym Nordschleife.
Ładnie! Yeah! No i pięknie. Ładnie wyszło. Podobało mi się to. Oj, tu chyba mi biegu zabraknie. Tak, tak myślałem. Bo wiedziałem, że mam na czwórce, ale nie miałem rąk, żeby zrzucić ten bieg. Okej. No i tutaj to już raczej lajcik. Nie wyrobiłbym się. Tu dłuższy, łączony, tak jest. I w dół. I później znowu w górę. Troszkę większy kąt, żeby na hamulcu dolecieć. Dawaj. O, o. Wyratuję. Wyratował. Ona ma bardzo duży kąt skrętu. To mnie ratuje, nie? I to nie jest jeszcze ten słynny zakręt, ale zaraz przy nim będziemy. Chociaż nie, to ten. To chyba ten. Co zawsze na kompilacjach. Tak, to jest ten zakręt, co zawsze na kompilacjach się ogląda. Kompilacji wypadków i tak dalej, nie? Oczywiście. Trawa. To co? Ale tutaj dociągniemy. Skok bokiem. Trójeczka. Pompujemy turbo i jazda. Jezu, to aż się spociłem, powiem wam szczerze. Na hamulcu. Nie przyspieszam. Tu wyższy bieg, przekładka. Nie pamiętam, co jest za tym. Aha, zjazd. Dobra, tu przestań. Pompuj i jazda. Strzał ze sprzęgła, żeby się szybciej przełożyć. Znowu. I bym znowu nie doleciał. Czy ja dolecę na ręcznym? Oprócz tego, że zahaczę trawę, to tak. Dobra. I teraz mini karuzela, tak? Pięknie, no c'est magnifique. Moi drodzy, majstersztyk.
Dawaj, pompuj, pompuj! Kurde, no nie da rady. Dobra, teraz pięknie. Nawet wielkim kątem się rzuciłem. No i pięknie, proszę bardzo, cały Touristfahren przeleciany bokiem i zajęło mi to z 10 minut. No miałem tam jakiś jeden błąd. James błąd. Ale chyba git, co? Coś się chyba, coś nie coś potrafię, nie? Mówię, no chciałem na siłę bokiem latać w wielu miejscach. Dobra, tego już nie opanowałem! Chciałem się szybko rzucić. <laughs> Chciałem się szybko rzucić do tego. I później ważne było, żebym nie uderzył. Opony 130 stopni. Nie jest źle. Nie wiem, czy ktoś już kiedyś tu palił gumę. Robił bączki. Ale jeśli nie, to jestem pierwszy. <laughs> Coś tam te DCGP jednak uczy, co? Flat shifting, żeby jeszcze podbić sobie obroty podczas zmiany biegów. No i widzicie, na piątce też się da to zrobić. Czwórka jest po prostu bezpieczniejsza, bo troszkę wolniej jedziemy. Ale jak się człowiek mocno podpali i turbo mu nie zgaśnie, to idzie mnóstwo zrobić. Miałem 30 litrów paliwa, jak jechałem, zaczynałem jechać ten okrążenie Nordschleife, więc o cholipka, widzicie? Troszkę paliwka to wciąga jednak. Tyle set koni, to jest chyba blisko 1000, o ile mnie pamięć nie myli, ale musiałbym, mówię, to sprawdzić, więc głowę nie dam sobie uciąć. Jednakże, słuchajcie, to tyle, that's it, mam nadzieję, że wam się podobało. Także co, jeżeli chcecie jakieś więcej wyzwań tego typu, to piszcie w komentarzach w ogóle, jakie chcecie wyzwania, bo to jest dla mnie ważne, żebyście mieli czynny udział w tej całej serii, którą prowadzę już od lat gameplayowej. I fajnie by było, gdybyście mi dawali jakieś challenge, a ja będę próbować sobie je odwzorować w grach i zrobić. Oczywiście tak jak teraz sam sobie ten challenge dałem, to i spróbujemy tak z kolejnymi. Trzymajcie się i nie puszczajcie się. A kto tu stoi? A jakiś pan? Dobry. Cześć. Dzięki za fotę. To jadę dalej.